Iga Świątek przed finałem Wimbledonu. Nie sądziłam, że to możliwe. Zasługuje na wielki szacunek, powiedziała Iga Świątek na chwilę przed swoim być może największym meczem w karierze. W sobotę Polka zagra w finale Wimbledonu przeciwko Amandzie Anisimowej. Jeśli wygra, dołączy do elity zawodniczek z tytułami na każdej nawierzchni. Ale zanim pomyślała o trofeum, pomyślała o rywalce. Bo właśnie tym Iga wyróżnia się od lat. Skromność, opanowanie i głęboki szacunek nie tylko do sportu, ale i do ludzi, którzy go tworzą. Podczas konferencji prasowej po zwycięstwie 6-2, 6-0 nad Belindą Bencic, Świątek nie tylko analizowała mecz, mówiła też o emocjach, warunkach i tym, co naprawdę ważne. Zapytana o Anisimową odpowiedziała bez wahania: każda osoba, która przeszła przez trudności i wróciła na wyższy poziom, zasługuje na wielki szacunek. Amanda jest jedną z tych zawodniczek. To nie są puste słowa. Anisimova kilka lat temu zmagała się z poważnymi problemami psychicznymi, a jej kariera zawisła na włosku. Dziś, dzięki determinacji, znów jest w wielkoszlemowym finale. Iga, znająca ją od czasów juniorskich, doskonale wie, ile ten powrót kosztował. Ale emocje emocjami. Bo sportowo to będzie wyzwanie. Wiem, że Amanda potrafi grać na trawie. To nawierzchnia, która jej sprzyja. Styl gry, mocne uderzenia, będzie trudno, ale jestem gotowa. W rozmowie z dziennikarzami Iga była też pytana o temperatury, ponad 30 stopni Celsjusza, osoby zasłabłe na trybunach i pytania o sens zamykania dachu. Odpowiedź była jak zawsze rozsądna. Nie sądzę, że można tak po prostu zamknąć dach. To turniej na świeżym powietrzu. Jeśli to pomoże ludziom, tak, ale to nie moja rola, by oceniać. Mam tylko nadzieję, że takich sytuacji nie będzie więcej. I właśnie dlatego, niezależnie od wyniku sobotniego meczu, Iga już wygrała. Nie trofeum, ale uznanie. Styl i coś więcej niż liczby. Zresztą sama przyznała, nigdy nie marzyłam o tym, by wygrać wszystkie szlemy. Nie stawiam sobie takich celów. Zawsze działało, dzień po dniu, trening po treningu. I tak jest dobrze. Finał Wimbledonu, mecz z Amandą Anisimową rozpocznie się w sobotę o godzinie 17 czasu polskiego. Stawka? 3 miliony funtów, wieczna chwała i zapisanie się w historii tenisa. Czas na historię. Czy Iga zdobędzie tytuł na każdej nawierzchni? Jej słowa o Anisimowej są wzorem klasy znak klaskania.